Siema, z tej strony Buuczii. To jest kolejny odcinek z G T A cztery głównej fabułki. Wychodzimy właśnie z mieszkania Nikolaja. O! Romek dzwoni.
Niko, hello.
O, jej.
Roman, are you all right?
I was just shot in the stomach and then stitched up in the doctor's office that was dirtier than the basement we were nearly tortured in.
E, to znowu marudzi, że go
You sound calm, actually.
That Dimitri guy gave me some painkillers.
postrzelili w brzuch. O, dali mu tabletki.
I'm kind of out of it.
No.
If you're near a shop, can you pick up some adult diapers for me?
Co marudzi? Pieluchy dla dorosłych. Roman. Roman zawsze musi się nad sobą użalać. Dobra. Jakie fajne autko by tu dzisiaj wziąć. Eee, uciekło. Jak zawsze. Dobra, weźmiemy to coś.
Out of the car, friend.
Nie wiem, jakiś taki... Coś w stylu Nissana od przodu to wygląda, ale do końca co to jest, to nie wiem. Albo może Peugeot... A może to Peugeot czterysta sześć jest. Coupé. Też taki był. Z podobnym przodem. W sumie możliwe. Dobra. Jedziemy do misji. Teraz mamy nowego szefa.
This imbecile!
Musimy jechać troszkę dalej. Kurczę, czy ja znowu pojechałem źle. No w sumie dobra. Tu się skręci. Siup, siup. Przy jakąś bramę. Tam stary dziad stał. No i tu są te domki, rzeczywiście. Już pamiętam. Dobra. Ulica Keczupowa. Omijamy driftem bieda. No i pyk. Wysiadka. Z glokiem w łapie, bo po co brać kałacha. Na następny odcinek chyba może mi się uda zainstalować jakiś polski yy, tłumaczenie do napisów, bo zapomniałem. Ale będzie trzeba, bo wtedy dużo lepiej jest.
Hey, Niko.
Hey.
O, dobra.
Come in.
Thank you.
Taki ładny garniturek. To w Perseusie trzeba kupić. Ten już tutaj te cukierki ja.
Lay off that stuff.
Why?
Oczywiście.
Because it clouds your judgment. Not now, it's not the time.
No, to nie to trzeba.
My judgment.
O, tutaj piję oczywiście wodę.
That's a good one. I'm a fool.
Drunken fool.
Zdrową wodę.
Niko's here. We're going to go take care of that guy.
Kompot z kamieni.
I take it you won't be joining us?
Make him suffer.
Dobra.
People forget pain so quickly.
Co?
You need to calm down with that stuff.
Calm. Why? So I can be like you, Mister Barbiturate? Always so fucked up on painkillers, you don't give a shit?
You need to calm down.
Musisz się uspokoić, stary dziadu.
Where would we be now if I was calm like you?
Let me guess. In a prison camp in Siberia, or selling hash to tourists in Red Square, or still in the Navy.
In Siberia.
Which is it today?
Be careful, Dimitri. Be fucking careful.
Dimitri.
You be careful. Getting crazy.
You're getting crazy.
That's the way it works. I am angry. You are calm. I scare you reason. It works.
Yes, but you've angered the wrong people.
Blah, blah, blah,
Jak?
Too many bodies, too much attention will be dealt with if we don't start playing by the
blah, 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 blah.
Jaju, to on marudzi cały czas.
rules.
I've angered people. Me.
Dobra, przecież Niko to jest jednoosobowa armia z... No w sumie to... No, tak.
Strange. When I give out the money, it's us. When I have to push people, it's me.
Ech. Ten znowu marudzi.
All alone. Don't think I cannot see through you. After all we've done together.
You're getting delusional.
O, Dimitri to taki spoko gość się wydaje.
Look, we have to go.
Dobra.
I fucking love you.
<laughs> Yes, yes.
I fucking love you.
<laughs> Tak, ruskie.
I know this.
Yeah. But you treat me like a child. I run things my way. Dimitri Rascalov, my fucking way!
Co, będzie go bił?
Get out of my sight!
Eee.
Or I fucking kill you!
I'm not saying don't run things your way. I'm saying be calm. Here,
Ten co, będzie brał tabletki.
take a couple of these.
What are you still doing here?
Bardzo fajne tableteczki to na pewno były.
I said get out of my sight!
No już sobie idę. O, super. Super ten. Cel podróży. No dobra.
We're going to that sex shop on Hove Beach. This guy been making porno in his basement, and he didn't cut Mikhail in.
Least he could have done is sent over some tapes.
Kurczę.
You know how much money there is in selling this stuff online?
Michałek nie został.
A whole fucking heap. We're going to ignore what Mikhail said and try not to kill them.
Eee.
Taking a bite of this pie would be very profitable for our operation.
I got no problem with sparing some lives.
O. Ale mi się ślini.
No, it's Mikhail that has that issue. Can't keep his finger off of the triggers. Wasn't always like this, though.
O nie.
Things got to him.
Dobra, muszę być porządnym człowiekiem.
I hope it don't get to me.
Kurczę, mogę wziąć sultanka jakiegoś takiego fajnego. No ale nie wziąłem. Uuu, droga hamowania pięć kilometrów. Picel. G T A cztery. Dobra, kloczek ładny. Wbijamy. Czy na spokojnie.
Where's your boss?
Nie.
What do you mean? He's, uh...
In the back?
No, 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 he's...
You better not be filming.
Uh, no, they're just having a meeting, I swear.
To, moje spotkanie.
Get out of the way!
Fuck. You see? They don't make 'em like that no more. That's a vintage Bush. If it wasn't for that, I'd say this weren't worth transferring to D V D.
Ej.
Hey, Joseph, you think you can expand your business interests, make these pornos and sell them, and we won't know about
Whoa, whoa, whoa!
Kurwa.
We was just waiting till the books was closed at the end of the financial year.
it, huh? Huh? Huh?
Then we was gonna cut you in.
Your books are closed until you pay us our cut. Niko, take this and cover Joseph.
Przecież ja mam swojego Glocka. Ech.
We ain't making that much cash.
Is that a...
Listen, big guy, you got a great look going on.
Dobra.
Real strong. We can put you in one of our films.
Shoot this scumbag in the leg.
To nie są... Uj! W nogę miałem. No dobra. Kurde. Ja ten. No, Niko przypłynął z Europy.
You need to control yourself. You could become like Mikhail. There's no room for two maniacs in our operation.
Kurwa, no. Ej no, ja przypłynąłem z Europy. Ja nie wiem, co to jest ten. Co to jest noga. E, wiecie, noga, głowa. Je. Tutaj nie ma różnicy przecież. Tutaj pominę tą jazdę, bo to nie ma sensu oglądać, jak sobie jadę znowu autem w to samo
We're going to that sex shop on Hove Beach.
Am I helping pick out?
miejsce. Dobra, jesteśmy z powrotem. Teraz mam nadzieję, że
Where's your boss?
What do you mean?
zrozumiem, czym jest noga. O!
We ain't making that much cash.
Dobra.
Is that a...
Siup, siup, siup.
Listen, big guy, you got a great look going on. Real strong.
No, co on ma za twarz?
Shoot this scumbag in the leg.
Jezu.
All right, all right already. I was just trying to be friendly. Shit, he'll be out of action for a couple of weeks.
Ja sobie przeładuję.
You got some money for Mister Faustin?
Fine, here you go.
Daj mi pieniądze dla tego.
We ain't gonna have the...
You should have thought of that earlier.
Dla Panzerfausta.
I got something special in these pants. I need to show it to the world.
Fuck, why couldn't you make this easy?
Ja go mogę...
We're out of here, Niko.
Kurde, chciałem go poszczelić. Ale dobra. To by pasowało bardziej. Ale już sobie idę, Dimitr.
And we're going to an alleyway off of Dillon Street in Shopford.
Co, kolejne? A, teraz sklep z bronią. O, to może mi się przydać. Dobra, to mi się podoba. Może będzie jakaś przecena. Dlatego.
I want to buy you a present.
Will you wrap it up and put a pretty bow on it?
Dla szefa. <gasps> O!
Screw you.
We're seeing a friend of mine who's got a good line on weapons. It's underground, a back room place.
Kurczę. Dobra, jedziemy.
There are a few around the city.
Siu.
The mayor has a real hard-on for gun control.
Guns don't seem that controlled. I seen plenty and I just got here.
Siu.
And now you'll know where to get them for yourself. What's the problem?
Dobra.
Михаил, я знаю, что ты это не имел в виду. Все в порядке.
Dobra. Już tam po rusku.
I didn't kill Joseph. We will make more money with him alive. Черт, Михаил!
No Michał.
Михаил! Fuck! You're lucky Roman don't try to make you kill someone every two seconds.
No, Romek to jest tam. Dobra. Fajne miejsce.
The shop is just down that alleyway. Pick out what you like. Tell them to put it on Mister Faustin.
Dobra. Co chcę tylko mam wziąć? Dobra, no to biorę czwóreczkę, czy tam, co to, co to mają.
All right. You don't look like a cop. Buy what you want.
I na rachunek tego, Faustyna. Dobra, biorę wszystko. Halo, no, dzięki. Ja chcę to. No naprawdę, mikro S M G. To już mam.
I'll take this one. Charge Mister Faustin.
You fucking Russians are milking me dry.
<gasps> Dobra.
I ain't a cow.
I ain't Russian.
No właśnie, nie jestem ruskim. Kupić dziadu. A kałasznik? Kurde. Nic tu nie ma. Jeju, jaka bieda w tym sklepie. Że nawet kupić nie można. A, miałbym pieniądze do wydania. O. Niestety, tutaj nie chcą zarobić.
Drive us to Mister Faustin's.
Jedziemy do domu tego Michała Faustyny. Oj!
So, you and Mister Faustin, have you always argued and made up like this?
It wasn't always like this. Mikhail was a great man. He had a temper, but he was fair. Now he blows his top at the slightest thing.
Mm, jedziemy.
I never know who he will shoot, who he will stab. Andrei, who you met in Mikhail's basement.
Dobra.
He was always loyal.
Jedziemy.
He was a good worker. Now he is dead. I guess that, that is why we need your help.
Remind Faustin of that.
Okej.
Maybe then he will not try to kill me.
No to jest w sumie racja. Skoro swojego najbardziej lojalnego pracownika uszczylił, dlaczego miałby mi tego nie zrobić? Kto robił, nie wiem, hamulce w tej grze? Ja bym z chęcią do niego pojechał i się go zapytał, dlaczego takie słabe hamulce zrobił. No, co to ma być?
W Forzie Horizon taki zakręt się bierze z prędkością trzystu na godzinę, w G T A pięć z prędkością stu. Tutaj piętnastu i tak się wypada.
Thank you for your help, Niko. Come to see us at the club soon. Mikhail will be cool by then.
W sumie to jest fajne, bo bardziej realistyczne. Na tym by się pewnie dobrze R P odgrywało w sumie. No. Na takim handlingu. To by było bardziej właśnie realistyczne. Dobra. <gasps> Misja u małego Kuby. Jedziemy. Mały Kuba to nasz najlepszy kolega. Dobra. Dzwonię małego Kubę. Halo, mały Kuba.
Yeah, I'm busy. Call me back.
I'm busy, come back. Dobra, jedziemy do niego tak najszybciej jak się da. Mam mikrosymgę. Dobra. Kurde. Oj, oj. Jakąś B M kę zahaczył. Dobra, mały Kubo. Będziesz uratowany. Mm, no. No i co to miało być, ja się pytam. Ja sobie spokojnie jadę po mieście. Mi ktoś wjeżdża i nawet zahamować nie zdąży. No. Ci ludzie w Nowym Rojku to się pchają okropnie. Straszne miasto do jazdy. <laughs> A przynajmniej w G T A cztery. Dobra. O. Koksuwa. No, tu proszę zajechać. Siup. Shadow. Cień.
Hey!
Boy, don't move,
<gasps>
Ah!
don't move.
Fuck,
Co?
Don't move, boy. How are you?
kidding me?
Eh? Oh, where you come from?
Ty, Muzinie.
How are you?
Hey, man, I'm here to see Jacob. It's Niko.
Jestem Jakuba.
Nico? Batman, what going down there, sir? Some boy just uh, beat off the door. Some boy just uh, call himself Nico, say he want to see a road boy.
No.
Nico, I'm a boy that bad man, man. Yo, free up the boy, man, yo.
Your boy that?
No, zostaw mnie.
Yeah.
Sure.
Boy that, yo.
Come my youth. Come and go upstairs, go talk to Little Jacob and thing,
I the same one I move
Zostaw mnie.
man.
the one who control the taxi.
You know, you have people knock on people door and thing, you have to be careful and thing.
No, it's okay.
Yeah, man, see it.
Kurde, zepsuł mi się
Don't worry about it.
You have to watch what you do, you know.
telewizorek.
See how your boy over there, so Nico, go deal with him, see him there.
Oh, I'm Nico. You all right?
No problem.
Yo.
It's just an introduction as any other.
<laughs>
Yeah, me hear that, you know. Anyway, some boy I ramp with bad man, you know, and want ask you a favor.
O.
Go on now.
Hey, my youth.
Aśkiał
Some boy them dip on the corner and thing, and the boy them sell some things and thing, and I go on and I say, oh, you know I give me my money and thing, and every corner my corner and want my money and thing, you know.
<laughs> Jak ja mam to zrozumieć? Znaczy, że za rokiem coś sprzedają, ale...
I don't see that go go, you know, want deal with the case proper, you know, see.
<laughs>
All right, let me explain. It's a business thing I go on down there.
Let me explain.
Right.
They are selling weed, but they're not supposed to sell weed, and they're not cutting them in.
No. No, sprzedają zioła, nie powinni.
Okay. So when you go down there and deal with them, see?
Znaczy zioła takie lecznicze, wiecie.
Right. It's not going to be cheap.
Mniszek lekarski czy coś.
Where do I find them?
Cheap? Cheap, my youth. You worry about cheap? You not worry about cheap, you know.
The boy them dep on the corner, me say the boy them do things and uh, on my corner that and thing and me say every corner of my corner and thing and me like that to the boy them go on and say, oh, the man is my man.
Jeju. Dobra, to jest jego narożnik, wiem. A przestań.
Oh, something go on with that.
All right, hear me now. What Batman is saying is, the boy them are some dogs, see?
To jest Batman.
You go find them when you go up on the corner of Alpha and South Bohan.
Dobra.
See? When you go down and say, you go see and, and just deal with them, see?
Idę za tamten narożnik.
And you'll find out how them work, all right?
All right.
All right. You want some of that spliff here?
Bad man.
No, thanks.
Money is not the issue.
You sure?
I'm sure.
I'm sure.
Respect.
Mario, pass me some of that thing we have over there, sir.
All right, yeah. All that, kid.
Dobra, lecimy. Lecimy, nie śpimy. Dobra. Gdzie jest moje auto? Rozwalone, bo rozwalone. Ale ukradzione. <laughs> Chciałem powiedzieć jakieś coś mądrego, ale w sumie... W sumie to nic się mądrego nie da powiedzieć. O, jak ładnie. No, to, to jest jednak plus tego handlingu, że takie ładne drifty się robi, ale... No. Może by też być gorzej. Dobra. No. Pół godziny wcześniej trzeba skręcać. <laughs> Ty pical. Uff, jak mnie wybiło. W sumie to bym to, pojeździł sobie na motorku w tej grze i zobaczył, jak tu się jeździ. Nawet nie próbowałem jeszcze chyba. Albo może próbowałem, a nie pamiętam. W sumie mam słabą pamięć. Jeju, co to za syf? Spadaj z drogi, syfiarzu. O. Dobra. No. Ja tu jadę. Jeju, blokują mi przejazd. Bramki. Czuję się jak na czwórce, no. <gasps> Najgorzej. Eee. Dobra, jadę powoli, no. Gdzie, gdzie tu się honkuje? Znaczy trąbi, wiecie o co chodzi. Trąbanie. No. <gasps> No co? Co tu się niby stało? Powoli jechałem, no kurde. Głupia gro. O, jadę, dobra, przynajmniej na dobrą dzielnicę jadę. Mam nadzieję. Uff. Zawsze tak jest. Ja chcę sobie legalnie przejechać. Spokojnie. A tu nie, wszyscy mają problem do mnie, kurczę, no. Znowu ten syf tu jeździ. Kurde.
Dobra. O, tutaj jakiś parking. Kurczę. Tam jakiś policeman. Tutaj omijam driftem biedę. Jestem. O, sklep z pamiątkami ze świata. Możecie przyjechać do Nowego Jorku, kupić sobie pamiątkę z Pekinu i tak się cieszyć. Chyba o to chodzi.
That's some good shit. You done cleaned me up.
O! Dobra. To ten gangsta.
Yo, I'm all out of product. Dropping in to pick some up. Be ready.
<laughs> Niko sobie wysiadł z auta. Dobra. No siema. Idziemy sobie powolutku. Jak wezmę Glocka, to to będzie niepodejrzane? Ta. Nie zauważy. Jakbym miał zauważyć Glocka? To małe jest. <laughs> To jest rodzaj pościgu, który lubię. Pół kilometra na godzinę. Prędkość maksymalna. Co idziemy przez uliczki jakieś. Bez żadnego powodu. Mógł pójść ulicą normalnie. Przecież teraz nie ma żadnego towaru. W sumie tak nielogicznie. Skoro nie ma towaru, to... <gasps> Roman! O co chodzi?
Niko, it's your cousin. You want to
Yo, be cool, little
No ty pical, no. A Roman, wszystko zepsułeś, stary dziadu. No i dobra, już wiem, w jakiej klatce mieszka.
I'm just trying to put food in my baby's mouth.
Ua! Fucking kierowanie człowiekiem. Kto to wymyślił, tak? Myślałem, że tylko autem się tu źle jeździ. Szybko, spacja.
You don't wanna fuck with.
A, biegu, biegu. Dobra, jest w bloku. Kurde. O, tu, tu jest wejście.
You didn't have to do that, shithead.
O. <laughs> Co to było?
You're gonna get punished, son.
Jakaś baba. Śmieszna. Taka sobie tam leżała. No, chłopa widzę. Szybki to on nie jest.
This fight ain't gonna go the way.
<laughs> I co, i tak będziemy biec, aż wejdziemy na dach i co? Uuu, mam modogloka. Mi się podoba. Dobra.
Shit! He's coming in. You done got us killed.
Dobra.
You better play nice.
O, myślałem, że mam go jakoś, nie wiem, przestraszyć. A tu ty pical, G T A się odpaliło. Masz w rękę, śmierdzielu. W sumie śmieszne, bo teraz nie powinien trzymać broni w ogóle. No, co tam? No, w nogę dostał ile razy?
Run away from me.
Ty picel. Dostanie dziesięć razy w nogę i nic mu się nie dzieje. Hm, myślałem, że wybuchnie. <laughs> W sumie to dobrze, że nie wybuchło. Ja i tak muszę zjeść teraz hot doga jakiegoś, bo mnie obił.
Tell Badman that I got rid of the competition.
Right.
Dobra.
The corner belong to I again. Nobody gonna fuck with I corner no more, no day.
Narożnik należy do mnie.
One love, Niko.
To Niko, Niko, kolego mój. Dobra. <laughs> Lecimy. To już ten. Tutaj zakończę ten odcinek. W takim razie się do następnego.